Projektowanie strony internetowej od podstaw może być czasochłonne. Dzięki funkcji kompozycje w WebWave możesz przyspieszyć proces projektowania, korzystając z gotowych szablonów, układów generowanych przez AI lub zapisując własne projekty do przyszłego użytku. W tym filmie pokażemy Ci, jak najlepiej wykorzystać kompozycje. Kompozycje to gotowe sekcje, które możesz dodać do swojej strony. Te układy zostały zaprojektowane, aby pomóc Ci szybko tworzyć treści przy zachowaniu profesjonalnego wyglądu. WebWave oferuje kolekcję profesjonalnie zaprojektowanych układów, które możesz natychmiast dodać do swojej strony internetowej. Aby z nich skorzystać, otwórz panel Kompozycje w pasku narzędzi po lewej stronie. Przeglądaj różne kategorie, takie jak menu, nagłówek Hero i stopka footer. Kliknij Dodaj przy wybranej kompozycji, aby wstawić ją na swoją stronę. AI może też automatycznie wygenerować kompozycje dopasowane do stylu Twojej strony internetowej. To oszczędza czas i zapewnia spójność projektu. Wybierz kompozycję i kliknij Użyj z AI. Wprowadź podstawowe informacje, takie jak branża lub preferowany styl. Sztuczna inteligencja dostosuje kompozycję do Twojej strony. Jeśli stworzysz projekt, który chcesz ponownie wykorzystać, możesz zapisać go jako własną kompozycję i uzyskać do niego dostęp w dowolnym momencie, nawet na innych stronach internetowych, które tworzysz w WebWave. Zaprojektuj swoją sekcję, np. niestandardowy nagłówek, tabelę cenową lub blok opinii klientów. Otwórz panel warstw i zaznacz wszystkie elementy, które mają być częścią kompozycji. Wskazówka. Utworzenie grupy ułatwia zarządzanie i zaznaczenie wszystkich elementów jednocześnie. Kliknij Moje układy w panelu Kompozycje. Wybierz Dodaj, a Twoja niestandardowa kompozycja zostanie zapisana. Teraz możesz uzyskać do niej dostęp i używać jej, kiedy tylko potrzebujesz. Dzięki kompozycjom możesz budować strony internetowe szybciej, inteligentniej i w profesjonalnym stylu. Niezależnie od tego, czy korzystasz z gotowych układów, wsparcia AI, czy zapisujesz własne szablony, ta funkcja sprawia, że projektowanie stron jest łatwiejsze niż kiedykolwiek.